Cześć, witajcie serdecznie, ja jestem squido, a to jest ostatni odcinek z serii Minecraft Skyblock. Księżyc wschodzi, już noc zapada. Może od razu na wstępie powiem, że mam już wersję Minecrafta jeden jeden, to w lewym górnym rogu piszę. Tak, i mówię o tym, ponieważ dużo ludzi pisało mi, to dosłownie pod każdym odcinkiem było: squido jest już Minecraft jeden zero albo jeden jeden, a ty nadal masz pre-release, zaktualizuj go. O, Enderman. No i tak dużo ludzi pisało. Uff, a ja po prostu grałem na pre-release, ponieważ akurat ta wersja mapy, na której ja teraz gram, jest stworzona pod właśnie tamtą wersję. Enderman! Skąd by wiedział, że on się tutaj pojawi? Kto by wiedział, no. Ale niespodzianka. A propos niespodzianek, to mam kilka dla was niespodzianek. Po pierwsze, jak już pewnie zauważyliście, jest cała mapa już w komplecie. Tak samo jak tutaj questy. Ojej, to było ciężko jednak zebrać. Pamiętam jeszcze te questy na perły Endermana. To mi zajęło około pół godziny filmu i około dwie trzy godziny, tak, nagrywania. To było ciężkie jednak. No i udało się w końcu. Mam wszystko, łącznie z tymi tutaj na wełnę. Jej, są kałamarnice, są. Są, są. Jeśli oglądaliście teraz do pięćdziesiątego odcinka, a nie widzieliście wcześniej tych dwudziesty drugi, trzeci, czwarty czy coś takiego, około dwudziestego piątego w każdym razie to są te odcinki, to sobie oglądnijcie, bo one są właśnie o tym, jak już zbieram wełnę po tym, jak ukończyłem już wszystkie inne questy. To był najtrudniejszy jednak, były te trudne questy. No i tych rozmieszczeń tych questów było trochę, no powiedziałbym, do dupy. Pomijając już te wszystkie takie pomniejsze, ale był taki quest, który, w którym trzeba było, mm, pierwsze trzeba było zdobyć trzcinę cukrową, która jest w Netherze, to był któryś tam quest, któryś z pierwszych, a później dopiero był quest, który był na zbudowanie portalu. Zresztą już chyba nie pamiętam, to chyba nie była trzcina cukrowa, tylko chyba dynie chyba były. Nie pamiętam dokładnie. Wiem, że było tam kilka rzeczy w Netherze, które trzeba było zrobić wcześniej, zanim się wybudowało portal. Według oczywiście tego rozpisu ja to zrobiłem po swojemu. Możecie zobaczyć całą serię. Ok. Więc możecie sobie tutaj zebrać te wszystkie plony, dynie, melony, kaktusy zielone i trzcinę oraz, uwaga, pszenicę. Jej, zepsułem. Już naprawione. Pszenica, tak to się nazywa. Pszenica w nowej wersji. Mam tu gdzieś jest pszenica. Tak samo jak a propos tego, to jest bruk. Bruk, a nie, a nie cobblestone. Cobblestone, co? Bruk. Normalnie Polakiem jesteś. Więc w ogóle jeśli chcecie, pokażę wam pewien trik. Jeśli zbudowałem taką, jeśli zbudowaliście taką samą jak ja zbudowałem, nie wiem, czy to jest gdzieś już opublikowane, coś takiego pewnie jest, ale w każdym razie ja to robiłem po swojemu, tak aby było zrobione specjalnie tak, ponieważ wystarczy, że staniecie sobie w tym miejscu i na przykład przyłożycie książką lewy przycisk myszki, no i trzymiecie. Jest. No i tak się można dorobić całkiem dobrego, dobrej ilości kamieni. To jest jeden z lepszych sposobów. Tak. Zostawicie na pół godziny i macie już, no, połowę ekwipunku prawie. Ok. Co jeszcze? Aha! No pewnie, pewnie już większość z was na to czeka. W opisie filmu jest taka znowu kolejna niespodzianka. Pewnie większość z was już tam zajrzała, sądząc po tym tytule filmiku, jaki mu da, nadam. Jest to mianowicie save do całej tej gry, całej, całej tego, całego tego skyblocka w moim wykonaniu. Udostępniam save'a, ponieważ ja to wszystko zrobiłem, może ktoś będzie chciał skorzystać, jak mi to wyszło i w ogóle jak to, jak to było możliwe, to jest zrobienie kilku takich questów, szczególnie tymi z, z kałamarnicami, to było naprawdę trudne. Więc jeśli, jeśli ktoś chciałby zobaczyć, zobaczyć tego save'a i, i pograć sobie na nim, no to w opisie filmu macie link oczywiście. I jest jeszcze jedna niespodzianka dla was, a mianowicie troszkę inny, inny wygląd w ogóle całej tej mapy. Tutaj zrobiłem taki pomysł, mi przyszedł do głowy, który wykonałem. Szkoda, że wcześniej, wcześniej tego nie zrobiłem. Naprawdę fajnie to wygląda. Jest super.
I co najważniejsze, teraz jak mnie jakiś zombie popchnie, to nie wypadnę. To jest super technologia, szkoda, że... Je, ile itemów! Mob Grinder działa dzięki Mob Grinderze. Ej, chwila. Ojej. Jej, ile itemów. Wow, ale Mob Grinder zajebisty. Gdzieś tu by widziałem szkieleta. Herobrine? Nie, no to serio był szkielet. Wow. E, zobaczę jeszcze raz to nagranie. Oj. <laughs> Tam był szkielet. Dziwne trochę. Naprawdę dziwne. Zombie. Nie wiem po co tu jest to mięso zombie, chyba do jedzenia tylko. Można zjeść, jest tego dużo. Zgniłe mięso, zgniłe mięso. Fuj. Fuj. Ble. No i chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o całego Skyblocka. Wszystko, wszystko już chyba wyjaśniłem, wszystko gotowe, tak jak należy. Jest zrobione. Ja chcę to zamknąć. Wow! Tu jest jeszcze admin block, bedrock. W ogóle nie, nie wiem jak to się nazywa w tej wersji. Ja nie mam tego z tego. Ciekawe jak to nazwali w tej wersji. E, polskiej wersji językowej. Arbuz, nie melon. Arbuz, arbuz. To są arbuzy, nie? Ale to nie wygląda jak arbuz. Arbuzy, no, trochę inaczej wyglądają. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że nie są kwadratowe. Podobnie dynie nie są kwadratowe, ale nie wiem. Wytłumaczmy to Notchowi, on ma taką, nie wiem, zespół kwadrata, czy, czy coś takiego. Więc wszystko już wam chyba pokazałem. Łącznie z epickim grzybem i innymi rzeczami. Polecam naprawdę zagrać na Skyblocku, jeśli jesteście znudzeni graniem na zwykłym survival, to Skyblock jest zupełnie czymś innym i możecie poczuć taką przygodę trochę, bym powiedział. No i można coś tak wspaniałego wykreować z takiej, no, kilku klocków dirtu, które, na których rosło drzewo. Można coś takiego <laughs> zrobić w Minecrafcie. To jest w ogóle dziwne. Dziwny w ogóle koncept. Z kilku klocków dirtu, na których rosło drzewo, coś takiego powstało. Naprawdę fajnie. Fajnie, fajnie mi się tutaj dużo rzeczy naprawdę podoba, które stworzyłem. Skrzynki również, to jest piękne. Tak bym to ujął. Naprawdę super jest tutaj to wszystko. Mam jeszcze jakieś... Nie, nie ma nic w piecach.
Ale są wszystkie questy skończone i wszystko jest już gotowe. Tak, gotowe. Wszystko skończone. Co jeszcze tutaj mogę? Tutaj mogę pochodnie postawić też, żeby ładnie było. Nie wiem, <laughs> w drzewach. Kto na drzewach stawia pochodnie? To będzie tam, nie wiem, może choinka taka oświetlona, coś w tym stylu. Oki. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć o Skyblock. Naprawdę to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jaka, jaką można zagrać w Minecraft, jeśli jesteście naprawdę znudzeni tym survivalem zwykłym. Skyblock jest naprawdę super. O, Grinder też mi wszedł fajnie. No dużo ma wydajność, jak na, jak na Skyblock. To trzeba przyznać. I co najważniejsze, widzimy się w kolejnych seriach. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych seriach. Pa, pa.